Szczęść Boże, mam w ręku audiobook Rozplątani, Jak naprawiać trudne relacje autorstwa ojca Adama Szustaka. Co nam obiecuje ten audiobook? Czytam. Jak radzić sobie z trudnymi relacjami, jak je naprawiać i uzdrawiać. Dzięki temu nagraniu dowiemy się, jak podejść do rozwiązywania trudności, jakie są trzy skuteczne kroki do rozwiązywania trudnych relacji, jak rozpoznać, kiedy jakąś relację trzeba odpuścić, co jest pierwsze i najważniejsze, od czego należy zacząć uzdrawianie relacji, dlaczego wyskakiwanie z trampek jest tak ważne w budowaniu dobrej relacji z własnym dzieckiem w trudnym okresie dojrzewania. I ostatnia obietnica, co naprawdę oznacza bycie sympatycznym w naprawianiu relacji. Audiobook zapakowany jest w folię. Dobierzmy się do środka. Mamy jak zwykle niewielkich rozmiarów książeczkę i dwie płyty CD. O czasie nagrania jedna godzina 15, druga godzina 16. Zobaczymy, czy zawartość odpowiada reklamie. Minęła ponad godzina, przesłuchałem pierwszą płytę. Jakie są pierwsze wrażenia? Takie jak zawsze przy słuchaniu ojca Adama, słucha się go bardzo dobrze, mówi ciekawie, przekonująco, z dużą pewnością siebie. Wyciąga też, myślę, bardzo dobre wnioski. Ta płyta generalnie koncentruje się na takich dwóch wątkach. Pierwszy to uzdrowienie teściowej Piotra w Kafarnaum. Ojciec Adam mówi o trzech gestach Jezusa, o tym, jak Jezus podchodzi do teściowej, bierze ją za rękę i podnosi. I w tym zdaniu, w tych trzech gestach widzi też klucz do zrozumienia, rozplątywania trudnych relacji międzyludzkich. A drugi wątek koncentruje się wokół rodziny Pana Jezusa, wokół relacji. Znalezienie Pana Jezusa w świątyni, przyjście Maryi do Jezusa w pełni nauczania Pana Jezusa i potem testament Jezusa na krzyżu.
Z całą pewnością polecam ten audiobook, zachęcam do słuchania tej i innych płyt ojca Adama Szustaka, ale no wprost, irytuje mnie jedna rzecz. Znajdowanie rzeczy, których tak naprawdę nie ma i budowanie na nich pewnych teorii. Przykład wzięty z tej płyty. Ojciec Adam nie wiadomo skąd wypowiada twierdzenie, że Piotra 3 miesiące mogło nie być w domu przed uzdrowieniem teściowej. Sięgnijcie do Biblii, niczego takiego tam nie ma. Zachęcam do sięgania do Biblii i do sprawdzania wszystkiego, co mówi jakikolwiek kaznodzieja. Ojciec Adam, jakikolwiek kaznodzieja. Gdy sięgniecie do Biblii, zobaczycie, że przed uzdrowieniem teściowej w Kafarnaum Jezus był w synagodze w Kafarnaum, a wcześniej powołał Piotra i jego brata nad Jeziorem Galilejskim, więc nie ma tu mowy o żadnej nieobecności. Ojciec Adam twierdzi też, że między Kafarnaum a miejscem, gdzie Jan Chrzciciel udzielał chrztu, była tak duża odległość, że trzeba je było pokonać przez 2 albo 3 tygodnie drogi. No na litość boską, elementarna znajomość geografii Palestyny. Z Kafarnaum nad miejsce, gdzie Jan chrzcił, było 100, pewnie maksymalnie 120 kilometrów. Nie wyobrażam sobie, jak można te 120 kilometrów iść w 3 tygodnie. No bez przesady. To jest etap do pokonania w naszych realiach pielgrzymkowych przez 3-4 dni. Ale o dziwo, z tych naciąganych przesłanek wychodzą zupełnie ciekawe wnioski, które mogą budować, które mogą nas czegoś nauczyć, które mogą nas zachęcić, które mogą nas inspirować, prowadzić w życiu. Dlatego po pierwszej płycie generalnie stawiam pozytyw i zachęcam. Zobaczymy, co będzie na płycie drugiej. Wrażenia po drugiej płycie są bardzo podobne.
Znowu bardzo ciekawe tezy, bardzo ciekawe wnioski, choć czasami oparte na wymyślonych przesłankach. Ale jeśli nawet przesłanki są wymyślone czy naciągane, to wnioski mogą być jak najzupełniej prawdziwe. Rozplątani, jak naprawić trudne relacje. Na pewno audiobook przydatny, godny polecenia. Słuchajmy ojca Adama Szustaka, choć jeszcze bardziej czytajmy Słowo Boże, a wszystko, co słuchamy od człowieka, konfrontujmy ze Słowem Bożym. Słuchajmy krytycznie, słuchajmy uważnie.